Firma Polflor blisko od ćwierć wieku zajmuje się dostawami wykładzin obiektowych o różnym przeznaczeniu. W tym czasie udało nam się zbudować zespół świetnych ludzi, którzy traktują swoją pracę z dużym zaangażowaniem i ogromną pasją. Dzięki temu możemy tworzyć nowe strategie, nowe wizje i skutecznie je realizować. W ciągu dwudziestu pięciu lat zbudowaliśmy szczególną ofertę. Również opracowaliśmy indywidualne, autorskie metody, standardy współpracy z inwestorami, architektami. Nasza oferta. Współpracujemy ze starannie wybranymi dostawcami. Jest to piętnaście fabryk wykładzin obiektowych z całego świata. Zapytacie, dlaczego tak wielu? Odpowiedź jest prosta. Podobnie jak wy, chcemy mieć wybór. Chcemy być obiektywni. Nie chcemy być ograniczeni źle pojętą lojalnością wobec jednego dostawcy. Dla nas priorytetem jest inwestor, architekt i projekt. W tym znaczeniu firmę Polflor należy rozumieć jako swego rodzaju brokera wykładzin obiektowych. Posiadamy bardzo dużo produktów, ciekawe technologie, specjalistyczną wiedzę, a przede wszystkim ogromne doświadczenie, którym się z Państwem podzielimy. Jesteśmy po to, żeby pomóc wybrać optymalne rozwiązanie na podłogę do każdego Państwa obiektu. Chcemy mieć pewność, że produkty, które wspólnie wybraliśmy do Państwa projektu, będą również dobrze zainstalowane. Dlatego na terenie Polski pracujemy z lokalnymi firmami dostarczającymi i montującymi w fachowy sposób wykładziny. Są to starannie przez nas wybrani i zweryfikowani partnerzy. Niektórzy działają z nami od początku istnienia firmy i razem z nami tworzą dobrą markę firmy Polflor.